Cześć, witam was do nowego filmu. W tym filmie to zrobię taki test drogie versus tanie. Jak widzicie, tutaj mam te perfumy. Najpierw mam tutaj oryginalnego miliona za 320 zł i tutaj podróbę miliona i ta podróba się nazywa jakby bilion. I normalnie to jest szok, ta różnica w cenie, dlatego, bo ten kosztuje 320 zł, a ten tylko 20. Oczywiście ten nie ma paczki, więc teraz to się skupię na otwieraniu. Tego nie muszę otwierać, bo ten to nie ma żadnego opakowania, a ten to ma opakowanie, więc tego to otworzę. Więc mamy takie opakowanie. Dalej to go tutaj od dołu pootwieram. Teraz jeszcze tutaj to otworzę, to jakoś idzie trochę ciężko. Zaraz do was wracam. Dobra, już otwarłem. I tak to się prezentuje oryginalny milion. On jest naprawdę super zapakowany. Tutaj to mamy jeszcze folię. Kurde, chyba się tą maskę muszę ubrać, bo moja twarz się co chwilę odbija w tym perfumie. Ja to odkleję. Jak widzicie, to tak te perfumy teraz wyglądają. Ja mogę brzmieć teraz inaczej, dlatego, bo mam maskę ubraną. I jak widzicie, to teraz wam pokażę różnicę. Więc pierwsza różnica, najbardziej oczywiste, jest to, że tutaj to pisze po prostu bilion, a tutaj milion. I że tutaj pisze dwójka, a tu jedynka. Następna różnica to jest taka, że milion to się bardziej błyszczy niż bilion, sami możecie zobaczyć. To jest jak złote lustro, a ten bilion to się nie odbija tak wyraźnie. I następna rzecz jest to, że też mi się wydaje, czekajcie, ja wam to zaraz pokażę. Ja wam coś pokażę, bo teraz mam tutaj latarkę i zrobię następny test. Więc to jest bilion. I tak to wygląda, jak się prześwietla latarką. Tutaj na dole to jest takie bardziej fioletowe niż tutaj. I teraz to zrobię ten sam test z milionem, że czy to będzie miał inny kolor. To ma inny kolor, bo bilion to miał tutaj na dole chyba coś innego, bo tutaj to było fioletowe, a tu nie ma w milionie fioletowego. Dochodzę do następnej rzeczy i jak widzicie, to tutaj to tak wygląda. Niestety przy obydwu dwóch perfumach to jakoś to się tutaj tak zeszło, ale przy tym bilionie to jest zdecydowanie bardziej. I sprawdzę, jak one w ogóle psikają. Ten psika, Ten to zdecydowanie trudniej psika, jak widzicie, to tutaj to wszedło do środka. A teraz będzie najciekawszy test, czyli zapach tego perfumu. Więc teraz to przetestuję to. Na lewej ręce to będzie bilion, a na prawej to będzie milion. Więc milion to pachnie bardzo dobrze. Już powąchałem teraz i pachnie dobrze, a teraz bilion. Bilion ma trochę inny zapach, ale i tak ten też jest dobry. I jeśli chodzi o te perfumy, to bardziej polecam wam ten kupić niż ten, bo po prostu ten to ma lepszą jakość wykonania niż ten. I to by było na tyle. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. I to by było na tyle w tym odcinku. No to na razie.